Tak jak wcześniej wspominałem, pierwszy naczelnik i prezes Teodor Mrożek, rok 1912. Następny prezes Mleczko Piotr. Potem lata 1938 Gajda Józef, następnie rok 1964-68 Kukla Wawrzyniec, następnie 1968-70 Haluch Jan, następnie 1970-1990 Brachucy Józef, którego już większość pamięta. Muszę się przesunąć trochę do cienia, bo zaczyna mi dogrzewać i zacznę jakieś głupoty jeszcze opowiadać. Następnym prezesem Wójtowicz Andrzej, rok 1990-2010. Po nim objąłem prezesurę ja do dnia dzisiejszego. Zobaczymy, za rok są wybory, może wreszcie ktoś mnie zastąpi, byłby to najwyższy czas. Jak to mówią, młodą krew, młode siły trzeba dopuścić. Jeszcze naczelnicy, tak jak wspominałem, Teodor Mrożek, Gajda Józef, Macheta Jan, Jedynak Józef, Sułek Jan, Jedynak Tadeusz, Brachucy Jan, Pałucki Kazimierz. Też pełniłem przez 10 lat funkcję naczelnika 2000 do 2010. Następnie Hawryłko Marek i na dzień dzisiejszy syn jego Dawid Hawryłko. Nasz samochód, tutaj mi podpowiadali chłopaki, żeby jeszcze parę rzeczy powiedzieć, że posiada działko wodne, posiadamy w pełni sprzęt potrzebny do działań bojowych. Ostatni zakup bardzo ważny, bardzo potrzebny, czy potrzebny, jedni mówią, że niepotrzebny, mnie się wydaje, że jest to potrzebny. Zakupiliśmy aparaty, możemy wchodzić bezpośrednio w działania pożarnicze, stricte w zadymienie, w budynek. Do dnia zakupu nie mogliśmy pomagać ani druhom z KRS-u, ani Państwowej Straży. Bardzo proszę, można podejść do tych samochodów, pooglądać. Zawsze ktoś jest przy tym samochodzie, przy każdym samochodzie. Można pochwalić się różnymi rzeczami, można spytać co, gdzie, jak jest. Teraz czekamy na następny program, zobaczymy, co nam to wyjdzie. Na razie proszę o jakąś muzykę.
Kto się na czarno wybiera na taki dzień? No ja, ja.
Na straży?
Witam, cześć.
Szanowanie, cześć.
Co tam?